I'm at the bottom, down, down. I'm gonna stay long gone.
Trzymaj się tutaj.
But I don't know if I'll make it back home. I'm at the bottom, long gone. I'm at the bottom, down, down. I'm gonna stay long gone. But I don't know if I'll make it back home. I'm at the bottom, long gone.
Też nie mogę wziąć broni do ręki.
Patrz.
Czekajcie, weźcie tamto, weź ktoś to, spróbuj to podnieść.
No ja mam.
Już dobra, ja podniosę resztę, czekaj.
A ty bierz to. To Warden znajdź, nie?
To jest teammate.
G, ej, kliknij G. Każdy niech G kliknie. O, widzisz? Wywaliłeś koło.
Kurwa. Jak to?
Bierz je teraz. Nie, to nie to, to nie to. To też nie to. Jeszcze ty G musisz kliknąć.
Ty, to jeszcze więcej kół jest, kurwa.
Ja nie mam koła, mam to w rękach.
Ale kliknij G.
No ale wciskam.
Ja mam koło już.
Nie widzę koła Warn.
A masz koło w rękach.
Ale jakie ty masz, w jakim stanie jest twoje koło?
Moje koło jest w damaged.
O, tu jest koło. Tu, ale nie mogę kurwa.
No G musisz kliknąć.
Wciskam.
No dobra, zbagowało się, idziemy.
Ja go w ogóle nie widać.
Ja mam jedno, nie?
Ej, tu jest ten ziomek, on ma broń.
Kurwa.
Jest?
Strzela.
Został.
Leży.
Dostał? Leży?
Leży, leży.
Lewy.
Jako cieciowy?
Ta, easy peasy.
To on, to jest inny chyba, bo on to nie miał.
Ta, to był inny. Dobra.
Hands up, Longhorna mu spierdoliło.
Hands up, hands up, both of you, hands up! <laughs>
Ty jesteś?
Nie jestem.
Strzelamy stąd? To był w oficerce, byliście w oficerce?
Ta, byli już.
Ja byłem. Nic nie ma.
O kurwa.
Zginąłem! Rozjebał mnie.
Gdzie?
Słyszałem.
Na blisko. Ostatni namiot, pierwszy rząd od tego. Od muru.
Od bramy?
Od muru. Nie, bardziej od lasu. Tam od drugiej strony.
Nie, dobra, ja cię widzę, widzę, widzę. Widzę ziomka wbiegnącego.
Plecy mi to zjeba.
Ostatni namiot. Tam bliżej Helikrasza.
Mhm.
Ta, właśnie od tej strony, gdzie mur jest.
Tak.
A, biegnie do niego ten. A za tobą będzie, to ja, to ja, to ja.
To ja jestem. Tu, tam jest ziomek, tam, biegnie do tego, do wieży.
To ja. Jest, jest, jest. Widzę, widzę, widzę.
Bieg tam.
No jest tutaj, jest w środku, ty.
Leży.
Leży?
Leży. Druga akcja taka sama, Skowron.
Tak? On był tu po lewej? Gdzie on był? Gdzie on? On zniknął, Kuba. Nie? Dzięki wielkie, Kuba. Bo on do mnie strzela. Leży.
Tutaj. Strzelał do ciebie znowu.
O kurwa, ja myślałem, że on wbiegł, ty. Poczekaj, ja się muszę zabandażować. Ja się muszę zabandażować.
Down, I will stay long gone. But I don't know if I make it back home. I'm at the bottom, long gone.
Jest V3S tutaj też.
Co się stało?
O, obudziłeś się w końcu, nie?
Autobus.
Co się stało?
Zabili nas.
Autobusa mamy.
No co ty gadasz?
Mhm.
Krzyczeć do ciebie
A gdzie?
Autobusem podjechali z naprzeciwka.
godzinie.
No żartujecie.
Nie no, krzyczeliśmy do ciebie, a ty co?
Nie żyjecie?
A, nie żyjemy.
No.
Czterech ziomków z autobusu wyskoczyło i napieprzali tam.
A co, ty żyjesz? Nie zabili cię?
No nie no, mam exit albo respawn, nie wiem.
Co masz?
Stało. Halo.
Halo.
Słucham.
Stało.
Mam golplugę. Pizdę.
Ty, jakieś typy są przy ciężarówce.
Naszej?
No, odjeżdżają.
Co ty dajesz?
No serio ci mówię.
A to dlatego on ma... Dlatego on żyje. LOL! My żartowaliśmy.
Dobra, oni tu jadą.
Jadą tu?
Ta.
Napierdalamy no i biegnę do głównej drogi.
Czekaj, czekaj, czekaj. Oni dopiero uciekają tą ciężarówką jakby.
Myślicie, że ja nie żyję?
A żyjesz?
Nie wiem. Exit jeszcze.
Nie, zostań, zostań.
Ty biegniesz drogą?
Tak, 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 ale tam...
Dobra.
Oni są dalej. No jest, w Monty Backpacku jeden ziomek.
Dobra. Biegnę.
Nie no, nic nie zrobię, no.
Gdzie ty, Skowron, poszłeś awczyć, kurde?
Kuba to airfield. Patrz, już mówiłem ze dwóch.
No ZW, kurde. Dobra, zatrzymali się, ta.
Zgasił ciężarówkę.
Dobra, to...
Widzę ich w lesie.
Tak, tak, biegnę, biegnę.
Dwóch. Trzech. Nie, dwóch chyba.
Trzech, bo jeden kierowca, dwóch biegło.
Aha, no. Biegasz tam do lasu?
Tak, tak jest.
Czekaj na mnie. Już biegnę, widzę. Teraz można ich odjebać. Plecami stoją do nas. Nie, biegnie do ciebie jeden.
Widzę, widzę.
Widzą mnie.
Chowaj się.
No, kurwa, jestem na polu.
Widzę, czekaj, widzę jednego.
Dobra, pierdol.
A jest 16 osób tylko.
A my mamy trzech ludzi tu. Biegnie jeden do mnie. Kitrają się za drzewami.
Jeden leży przy murku.
Jeden stoi za drzewem. Jeden jakoś próbuje obiegać, ta.
Ja też obiegam.
Jeden z prawej próbuje. Kto klika?
On.
Widzę ziomka. Leży dwóch.
Dobrze. Nie widzę.
To ty biegniesz tutaj.
Ja biegnę, jestem pod autem.
Dobra, dobra. Tam jeszcze jeden jest.
Dobra, ja tu spierdzielam. Jestem...
Dobra, jeszcze jeden jest.
Jester.
Na wprost nas za drzewem widzę.
Wstał. Śpi.
Nice.
Jeszcze jeden.
To ja już zabity.
Tak? No.
Chyba.
Właśnie tego zabiłem. Jednego. Tak, śpi tu jeden za drzewem.
Dobra, a tutaj dwóch.
No, zajebiście.
Ja, piąteczka.
Easy. Nice.
Piąteczka.
High five.
Trz. Ale żeśmy rozpieprzyli, ziom.
Cerkę miał. Dobrze. Nie widzę. No, klik, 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 kurwa.
Klik.
Wiesz, a tak biegnę jeszcze, co nie? Biegnę rozpędzony, nie? Obiegam ich, bo oni mnie widzieli na polu.
Ta, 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 ta.
I ten, wybiegam za krzakami, klik, klik.
At bottom, bottom, at bottom, at bottom, at bottom, Hate the player, don't hate the game. Hate the truth, man, we take all blame. That you got no money, you got no fame. That you got no honeys, you got no name. Don't hate the player, don't hate the game. Hate the truth, man, we take all blame. That you got no money, you got no fame. That you got no honeys, you got no name.